Witam, proszę Państwa. Chciałem właśnie powiedzieć do tych hejterów, którzy są za pedofilią, e, za psychiatrią, za aborcją i tak dalej, którzy po prostu są wysyłani do Sendeckiego i od Sendeckiego, że jesteście tak naprawdę, mówicie, że mówicie, żeby ktoś się leczył, to jesteście za aborcją, pedofilią, psychiatrią, jest, yy, kto jest za aborcją, ten jest za psychiatrią. Jest, jesteście po prostu, tak naprawdę, to jesteście ludźmi, którzy po prostu nic nie osiągnęli i nic nie osiągną. A, jeszcze jedno. Chciałem właśnie zaprosić na upamiętnienie e, Kwiatkowskiego. To będzie dwudziestego ósmego sierpnia o godzinie osiemnastej. Szpital na Nowowiejskiej w Warszawie. Właśnie przez takich hejterów, którzy są propsychiatryczni i proaborcyjni, właśnie giną ludzie.
Następna stacja Marymont.
Przez nich zginął Kwiatkowski. No to do zobaczenia i do usłyszenia.